Loving you, I see your soul come shining through.
Subskrybuj kanał po więcej historii. Dzięki. Uwielbiam Cię. Widzę, jak Twój dusz się uświetnia. Posiadając ogromny talent i technikę śpiewania, która była prawie bezpośrednio porównywalna z jej niesamowitymi falsetami, poszła na to, aby wpływać na wielu piosenkarzy, takich jak Kate Bush i Mariah Carey. Miała krótką życie i wypuściła tylko 5 albumów. Dzisiaj pozwólmy się przypomnieć o jednej z najpiękniejszych głosów w muzyce, Minnie Riperton. Minnie Julia Riperton urodziła się w Chicago, Illinois, w Stanach Zjednoczonych, 8 listopada 1947 roku. Jeśli byłaby wciąż żyła, byłaby dzisiaj 76 lat, ale niestety nie udało jej się przetrwać 30 lat. Najmłodszą córką Felmy i Daniela Ripertona miała 7 braci. Wcześniej jej interes w szkołach wystawił się zacząć z baletu i później moderną tańcówką. Ale, zachęcona przez rodziców, zaczęła się uczyć głosu. Poza tym, od bardzo młodych czasów, miała już niesamowity głos, który był zrównany z lekcjami opery. I jej nauczyciel zachęcił o silniejszy styl. Jednak Minnie była bardziej zainteresowana grami takich jak soul, R&B i rock. W 15 latach, podczas występów na szkole, przybyła. Blindowy pianista nazywany Reinhard Miner był podekscytowany swoim występem. W tamtym czasie była częścią grupy The Gems i zaczął wspierać grupę. The Gems nie miały wielkiego sukcesu, ale miały nieco interesujące piosenki i współpracę. Nawiązując do piosenek z hackingiem na bazie Fantele, Rescue Mistrzostwom Europy. I również z piosenkami I Can't Help Myself, He Makes Mistrzostwom Europy Feel So Good i Happy New Love. W tym czasie Minnie Riperton spotkała się również z Billy Davis Jr., który stał się świetnym współpracownikiem muzycznym. Na początku zaczęli z piosenek Lonely Girl i You Gave Mistrzostwom Europy Soul, wypuścionej pod pseudonimem Andrea Davis. Jej pierwszy album studiów był Come to My Garden, który nie miał wielkiego sukcesu. Ale był wystarczająco do zabezpieczenia niektórych koncertów na całym Stanach Zjednoczonych, zawsze przyciągając uwagę na swoją jakość wokalną. Dziś ten album jest uznany za masterpiece. Jednak jej wybuch na fałszywie nie zdarzyłoby się w tym momencie. I ona już zastanowiła się o odpuszczenie swojej kariery muzycznej. W 1970 roku zmarła się Richard Rudolph. Mieli dwie dzieci, Mark Rudolph, urodzony w 1968 roku. Dzisiaj Mark nie poszukuje kariery artystycznej, więc nie ma znaczenia o nim. Inna córka Minnie jest Maya Rudolph, urodzona w 1972 roku. Maya Rudolph jest znana lepiej. Była tylko 7 lat, kiedy jej matka zmarła. Dzisiaj jest jedną z najnowszych komediaków w Stanach Zjednoczonych i jest znana międzynarodowo.
Minnie przyzwyczaiła się do życia matki i rodziców, nawet gdy zrobiła jakieś nagrania ze swoim mężem, który jest muzykiem i grał różne instrumenty. Potem w jednym dniu intern w Epic Records znalazł demotapę, która nazywała się Seeing You This Way z 1973 roku. Był bardzo podekscytowany, próbując uzyskać właściciela labelu, by usłyszeć tę piosenkę i ją zapisać. I to było z powodu demotapy, która wpadła w prawej ręce, że wróciła do studia, aby nagrać nowy album, teraz dla Epic Records. Z kontraktem zapisanym, nagrała jej definitywny album, nazywany Perfect Angel, w 1974 roku, który stał się jej najnowszym sukcesowym albumem z jej najbardziej znanych piosenek. Dla wyjścia z albumu niektóre piosenki zostały wybrane, na przykład Reasons. Piosenka, która zainteresowała swoją duszną wibracją i gitarami rockowymi z jej głosem. Album dotarł do pozycji 29 na billboardach amerykańskich. Drugim piosenką była Take a Little Trip, piosenkę, którą napisał Stevie Wonder, który przy okazji także produkował album, razem z Richardem Rudolphem, mężem Minnie Riperton. Rekordowa piosenka została już przygotowana do nagrania następnego albumu, ale Minnie chciała zareagować na piórki. Jednak label nie pozwolił. Wtedy zdecydowała się o to i powiedziała, że nie nagrania następnego albumu, za czasem nie zareagował na piórkę. Label uzgodnił z tego i już w 1974 roku Lovin' You została wyrugowana. Zostało to jej największy hit i jest uważany za swoją sygnałową piosenkę. Przyspieszył się po tygodniu i tygodniu, aż dotarł do pierwszego miejsca. Udało się również dotrzeć do drugiego miejsca w Wielkiej Brytanii. To była jedna z najczęstszych piosenek Minnie na radiu brazylijskim w tamtym czasie. Lovin' You została napisana przez Richarda Rudolpha, kiedy Minnie była nadal urodzona z Mają, ale została ukończona po urodzeniu jej córki. W oryginalnych wersjach Minnie Riperton mówi, że jej córkę nazywała się kilku razy. W notatkach na albumie kompilowanym ujawniono, że melodia piosenki, malizmy i improwizacje to faktycznie to, w jaki sposób Minnie zmuszała małą Maję i złożyła ją na śnieg. Wersja, która została napisana przez radiostację, by zmienić piosenkę na krótszą i bardziej komercyjną. Trzeci album studiów został ujawniony w 1975 roku, nazywany Adventures in Paradise. Pierwsza piosenka, Inside My Love, była jej ostatnią piosenką do wejścia w Billboard Hot 100, dotyczącą pozycji 76.
Druga piosenka była Simple Things, która dotarła do pozycji 70 na listopadzie RIB Billboard. Trzecia piosenka podzielą się tym samym imieniem jak album Adventures in Paradise. W połączeniu z Minnie i Richardem, Joe Sample of the Crusaders napisał tę piosenkę z nimi. Na albumie możemy zobaczyć łowcę. Nie było łatwo zdobyć tego zdjęcia. W filmie z tamtej pory możemy zobaczyć łowcę atakujący Minnie. Poza tym, że nie został poważnie uszkodzony, stworzył niektóre skrzydła w związku z łowcą, poza tym, że był straszny w tamtym czasie. W 1976 roku wiadomość zniszczyła rodzinę i jej fanów. Minnie Riperton została zdiagnozowana z krwiowym kancerem i przeżyła mastektomię. Ale kancer już rozprzestrzeniał się do systemu limfatycznego, a otrzymała niespodziankę, że miała tylko 6 miesięcy, żeby żyć. Z tej nowością zdecydowała się kontynuować tour w 1976 i 1977 roku i kontynuować swoją karierę w najlepszym sposób. Czwarty album, Stay in Love, z 1977 roku, warto podkreślić piosenkę Stick Together, która jest pierwszą singlem z albumu i kolejną kolaboracją z Stevie Wonder. Album pokazał także piosenki jak Wouldn't Matter Where You Are, and Young, Willing and Able, z 1977 roku. W 1979 roku wydała się piąty album studiowego, nazywany Minnie, który pokazał dwie single, Memory Lane i Lover and Friend, wspólnie w pozycji 16 i 20 na listopadzie RIB Billboard. Album został nagrany z wielką trudnością i z dużą przestrzenią między każdą sesją, ponieważ kancer przeszedł ogromnie, sprawiając wiele bólu dla Minnie Riperton. Ze względu na swoją wolność, Minnie stała się przedstawicielką społeczeństwa kancera amerykańskiego, zawsze promując sprawę i próbując pomóc ludziom. Jedna z jej ostatnich wystaw była na programie Mike Douglasa w 1979 roku, w którym kancer został tak przeszedł, że zaatakował swoją prawą rękę, która została niemobilna po całym wystawie. 12 lipca 1979 roku, po dwóch dniach w Cedars-Sinai Medical Center, Los Angeles, Kalifornia, Minnie Riperton przeszła w ręce jej mężczyzny, gdy słuchała ostatniego piosenki Stevie Wondera, wielkiego przyjaciela i profesjonalnego partnera. Warto zauważyć, że jej mężczyzna razem z Stevie Wonder zaprosili kilku artystów do wykonania wokalistycznych i specjalnych występów. Współpracowali z Peabo Bryson, Roberta Flack, George Benson i Michael Jackson.
Z całymi tymi ciężkimi artystami, w 1980 roku szósty album został wyjęty pod nazwą Love Lives Forever, wskazujący na trakty, jak Here We Go i Give Mistrzostwom Europy Time. Od 1981 roku mamy 5 albumów wyjętych, z ostatnim, który wyjął w 2001 roku, nazywanym Petals, kolekcjami Minnie Riperton. Minnie Riperton była jedną z najwyższych i najlepszych piosenkarzy, których słyszałyśmy. Artysta, która by zrobiła dużo więcej dla muzyki, gdyby jej życie nie zostało skrócone przez kancer. Zabiera się w Westwood Village Memorial Park w Los Angeles. Na jej epitafium jest napisane: uwielbiamy ciebie łatwo, ponieważ jesteś piękna. To był krótki tradycja w pamięci o delegacjach Minnie Riperton. Proszę polubić i subskrybować więcej historii i biografii. Dziękuję Wam. Subskrybuj kanał po więcej historii. Dzięki.
Loving you, I see your soul come shining through.